Cześć, Biznes na Boku, kolejny odcinek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o e-paragonach, czyli usłudze, która ma ułatwić sprzedawcy przyspieszenie realizacji zamówień, oczywiście nie tylko, ale wielu sprzedawców z uwagi na fakt, że jest to na naszym rynku stosunkowo młoda i nowa usługa, może mieć pewne obawy lub wątpliwości, albo najnormalniej w świecie po prostu nie wie o istnieniu takiej usługi. Część osób nie ma też świadomości, że na polskim rynku e-paragony mogą już funkcjonować prawie od roku i to zgodnie z prawem. Dlatego dziś wszystkie wątpliwości na temat e-paragonów rozwieje mój dzisiejszy gość Cezary Pierzan.
Dzięki za zaproszenie jeszcze raz i tak jak powiedziałeś, chętnie dzisiaj porozmawiamy o temacie e-paragonów fiskalnych, czyli elektronicznych dokumentów fiskalnych, które od zeszłego roku funkcjonują na rynku. Pierwsze wdrożenia mieliśmy okazję realizować w zeszłym roku już, a dzisiaj branża e-commerce coraz śmielej sięga właśnie po to rozwiązanie, które cyfryzuje pewne procesy i ułatwia nam sprzedaż w internecie.
Okej, to może porozmawiajmy najpierw o korzyściach zastosowania e-paragonów w firmie.
Jasne, no to tak domyślnie, jak myślimy sobie o tym obowiązku, który nakłada na nas prawo i państwo rejestrowania naszej sprzedaży na urządzeniach fiskalnych, to od razu kojarzy nam się to nawet jako konsumentom z tym, że drukuje nam się świstek papieru, który potwierdza nasz zakup. Na szczęście od zeszłego roku mamy taką możliwość, żeby te dokumenty już wystawiać tylko wyłącznie w wersji elektronicznej, czyli w ogóle bez drukowania. No i w związku z tym, zwłaszcza w sprzedaży e-commerce'owej, przynosi to korzyści związane z automatyzacją tego procesu, z tym, że ten wydruk papierowy w ogóle się nie generuje, w związku z tym też nie musimy mieć żadnego pracownika czy osoby, która między innymi takim procesem się do tej pory zajmowała. No więc przede wszystkim wskazujemy i też nasi partnerzy na to, że jest to automatyzacja tego procesu obowiązkowego dla części biznesów, no i te korzyści związane z niedrukowaniem już dalej tych papierowych paragoników.
Jakbyś mógł wyjaśnić, w jaki sposób to rozwiązanie działa? Jak wygląda cały proces?
To, co się dzieje, jeżeli jak już realizują, nasi klienci realizują zamówienia na naszej platformie, gdziekolwiek nie sprzedajemy, czy to jest nasz własny sklep e-commerce, czy jakiś marketplace, czy wiele kanałów, to każde zamówienie zgodnie z przepisami jest fiskalizowane, czyli jest komunikacja pomiędzy naszą jakąś infrastrukturą, czy to platformą e-commerce właśnie, czy jakimś systemem finansowo-księgowym, a urządzeniem fiskalnym i naszym systemem, który jest gdzieś pomiędzy. I dzięki temu zgodnie z przepisami ewidencjonujemy tą sprzedaż na urządzeniu fiskalnym, natomiast generuje się już wyłącznie ten dokument w postaci elektronicznej, który jest przechowywany dalej w repozytorium, natomiast nasz kupujący po złożeniu zamówienia i jego opłaceniu, wtedy kiedy wiemy, że już powinniśmy mu ten paragon fiskalny wystawić, otrzymuje od nas najczęściej w sprzedaży e-commerce po prostu wiadomość e-mail, w której znajduje się link do tego paragonu fiskalnego w wersji elektronicznej. No i cały ten proces oczywiście można tak ustawić, tak skonfigurować, aby dział się całkowicie automatycznie. Część partnerów inicjuje wystawienie tego dokumentu elektronicznego po przyjęciu płatności, część w momencie, kiedy jakieś zamówienie na przykład wychodzi z magazynu. Tutaj są różne możliwości konfiguracji, też można ten proces wykonywać częściowo ręcznie albo całkowicie automatycznie, jeżeli już sobie to dobrze ustawimy. No i wtedy nasz nabywca nie otrzymuje już ani paragonu papierowego, ani nie musimy mu wystawiać faktury imiennej elektronicznej, co często do dzisiaj się dzieje w e-commerce, tylko możemy od razu wystawić automatycznie i wygenerować jeden dokument elektroniczny w postaci tego paragonu fiskalnego w wersji elektronicznej i taki dostarczyć mu właśnie wiadomości e-mail na przykład od razu po jego zakupie.
Bo jakby tutaj na początku wspomniałem o tym, że to rozwiązanie już jest od jakiegoś czasu dostępne, jakbyś to też rozwinął. Natomiast jeszcze mam takie jedno pytanie, czy taki paragon ma tą samą moc prawną jak paragon, który wysyłamy fizycznie w paczce do klienta, bo wiele osób pewnie ma tutaj jakieś wątpliwości co do tego i jakbyś tutaj nam to wyjaśnił.
Tak, no to jest bardzo ważny aspekt, który poruszyłeś oczywiście i od razu potwierdzę, że tak. Tutaj źródła jakby wiedzy na ten temat można szukać w ustawie VAT, gdzie właśnie w kwietniu 2020 już, czyli jakiś czas temu wpisano możliwość wystawiania przez podatnika paragonu fiskalnego zarówno w wersji papierowej, jak i elektronicznej. I mówi się o tym, że jest to właśnie zrównanie tych dokumentów w wersji papierowej i elektronicznej. Znaczy ten dokument czysto w wersji elektronicznej ma taką samą moc prawną i spełnia wszystkie obowiązki, jakie są przez prawo nakładane na podatnika, jak dokument tradycyjny papierowy. No, to jest całe clue tej usługi, że w końcu mamy możliwość zgodnie z przepisami przejścia z obowiązku drukowania tych paragonników papierowych na czystą wersję elektronicznego dokumentu fiskalnego i tak jak powiedziałeś, dzieje się to już od zeszłego roku. Powiedziałem o tym, że ustawa weszła w kwietniu 2020, natomiast potem niestety mieliśmy jeszcze długie kilka kwartałów, kiedy musiały wejść w życie odpowiednie rozporządzenia, które już w praktyce umożliwiały też opracowanie całej strony technicznej i wdrożenie takiego rozwiązania od strony technicznej. No niestety trochę musieliśmy na to jeszcze poczekać, blisko 2 lata, natomiast tak jak powiedzieliśmy sobie, od drugiej połowy zeszłego roku pierwsi partnerzy zaczęli z tej funkcjonalności korzystać, no a do dziś w e-commerce, czyli na przestrzeni tego całego roku kilkaset firm już zaczęło z tej usługi korzystać, korzysta do dzisiaj.
To już wiemy mniej więcej, jak to działa jakby od strony teoretycznej, a przejdźmy teraz od strony jakby takiej no praktycznej. W jaki sposób na przykład ja mogę to uruchomić u siebie i jakie są wymagania techniczne i czy też jakieś ograniczenia w związku z tym są?
Jasne. Tutaj jednym ważnym aspektem jest to, że pewnie co e-commerce, to każdy korzysta z różnych innych narzędzi i tutaj my już na przestrzeni ostatnich miesięcy staraliśmy się maksymalnie dostosować całe rozwiązanie tak, aby było po prostu gotowe do implementacji przez maksymalnie dużą liczbę sklepów i tu chyba warto podkreślić na początek, że ważne jest to, czym my korzystamy, prowadząc nasz biznes tylko z platformy sklepowej, czy korzystamy też z jakiegoś integratora a la Baselinker, czy też korzystamy z jakichś ERP-ów, systemów finansowo-księgowych a la Subiekt, czy systemy od Comarcha. Tak naprawdę tą usługę można sobie aktywować, włączyć na każdym z tych poziomów. Tak? Mamy możliwość zarówno włączenia i aktywowania jako wtyczki do platform sklepowych, mamy też integrację z platformami jak Baselinker i w końcu mamy też moduły, programy, które rozszerzają funkcjonalności systemów finansowo-księgowych, o których wspominałem. Więc to jest pewnie takie najistotniejsze, żebyśmy zobaczyli, czy przypomnieli sobie, sprawdzili, jak dziś realizujemy tą funkcję i tak naprawdę powinniśmy pewnie w tym miejscu rozmawiać o tym, jak aktywować w związku z tym e-paragony, tak żeby gładko przejść, nie tworzyć tu jakichś dedykowanych rozwiązań integracji, tylko jak przejść łatwo, instalując jedną wtyczkę, czy instalując jeden program na wydawanie tych dokumentów w wersji elektronicznej. Więc od strony praktycznej oczywiście my zachęcamy do rejestracji w naszej usłudze, która umożliwia później właśnie zainstalowanie odpowiedniej wtyczki, programu, który w komunikacji z Twoim przykładowo urządzeniem fiskalnym online może wystawiać te paragony tylko w wersji elektronicznej, no i skonfigurować wysyłkę maili do Twoich nabywców.
A powiedz mi jeszcze tak, czy no takie rozwiązanie, na przykład mamy sklep stacjonarny i oprócz tego mamy też no wysyłkę towarów, czy naprzemiennie jakby no również możemy korzystać z tego rozwiązania, zarówno sprzedając fizycznie klientowi w sklepie, jak i robiąc tą właśnie wysyłkę?
Tak, bardzo dobra uwaga. Też dostaliśmy wiele takich zapytań, gdzie na początku rzeczywiście dedykowaliśmy tylko tę usługę do takiego procesu czysto e-commerce'owego, po czym okazało się, zwłaszcza wśród klientów, którzy korzystają jednak z tych systemów finansowo-księgowych, że bardzo często korzystają z nich również do obsługi jakiegoś jednego, dwóch, trzech punktów sprzedaży fizycznej. W związku z tym mają potrzebę też wygenerowania tego dokumentu w wersji papierowej. Na pierwszych platformach już to obsługujemy do końca tego miesiąca, czyli właściwie za chwilę też obsługa dla programów finansowo-księgowych ala Subiekt czy Comarch, więc jak najbardziej tak. Założenie jest takie oczywiście, że całość tych procesów powinna dziać się automatycznie, jednak generować te dokumenty elektronicznie, natomiast jeżeli jest potrzeba, aby użyć i wygenerować ten dokument tradycyjnie papierowo, na przykład na potrzeby sprzedaży stacjonarnej, czy jakiegoś odbioru osobistego, bo takie przypadki też są, no to jak najbardziej taka możliwość jest, albo zaraz w niektórych integracjach będzie. Tu jest jeden pewnie jeszcze aspekt ciekawy, bo dostajemy coraz częściej też pytania o to, w jaki sposób jednak w sprzedaży stacjonarnej będę mógł, czy i kiedy będę mógł wystawiać te paragony też w wersji elektronicznej. To jest kolejny krok, w którym rozwijamy nasze integracje, żeby z tych narzędzi, o których dzisiaj wspomnieliśmy, również w przypadku sprzedaży stacjonarnej mieć taką możliwość przekazania tego dokumentu elektronicznie, ale to jest kwestia jakichś najbliższych miesięcy.
A powiedz mi, ile trwa w takim razie takie wdrożenie? No, po jakim czasie możemy już zacząć korzystać z tej usługi?
Tak, to pewnie zależy od tego, jaką metodę integracji wybierzemy, z czego w naszej sprzedaży korzystamy, ale tak naprawdę jest to pewnie maksymalnie kwestia kilku godzin, bo jest to kwestia tego, żeby pobrać odpowiednie oprogramowanie, zapoznać się z instrukcją, w jaki sposób je zainstalować, w jaki sposób je skonfigurować, aby funkcjonowało. No i pewnie należy je również przetestować na jakichś pierwszych takich testowych transakcjach, żeby mieć pewność, że całość funkcjonuje. No i potem można je oczywiście optymalizować chociażby o tą automatyzację, o której już wspominałem, więc jeżeli rzeczywiście poświęcimy temu chwilę, no to w ciągu jednego dnia całość powinna udać się uruchomić. Tu pewnie jeden punkt jeszcze istotny, o którym warto wspomnieć. Całość zgodnie z polskimi przepisami jest możliwa do realizacji. Takie e-paragony fiskalne funkcjonują w komunikacji przy użyciu urządzeń fiskalnych online, najczęściej właśnie drukarek fiskalnych online. Jest już ich dosyć dużo na polskim rynku, bo to jest ponad milion egzemplarzy tych urządzeń online, więc właściwie wszystko, co się dzisiaj sprzedaje, to już są te urządzenia nowszej generacji, które umożliwiają wystawianie tych e-paragonów, ale też zachęcamy do sprawdzenia bieżących informacji na naszej stronie, gdzie również znajduje się taki wykaz tych drukarek fiskalnych online z homologacją na wydawanie e-paragonów, które obecnie mamy. My po naszej stronie oczywiście wspieramy wszystkie urządzenia na rynku, które taką funkcjonalność posiadają.
A jakbyś mi powiedział na dzień dzisiejszy, ile taka usługa kosztuje, no i czy przed jakby wdrożeniem jeszcze możemy to przetestować u siebie?
Mhm. Jasne. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jakiej skali swoją działalność prowadzimy. Sama usługa, jej koszt rozpoczyna się od 39 zł miesięcznie dla podmiotów, które albo startują, albo prowadzą działalność w mniejszym zakresie. No i może być oczywiście ten koszt większy w zależności od tego, jak dużo tych dokumentów w naszej sprzedaży powstaje. Natomiast co do tego pytania o ten okres testowy, jak najbardziej funkcjonuje też, Przewidujemy i to też mieliśmy wiele o to próśb, aby taki właśnie okres na wdrożenie, konfigurację i testy i pierwsze dni funkcjonowania było okresem darmowym, więc każdy z naszych klientów takim 14-dniowym okresem darmowym całkowicie do pełnej wersji systemu dysponuje.
A czy możesz zdradzić przykłady firm, które zdecydowały się na takie rozwiązanie i aktualnie z tego rozwiązania waszego korzystają?
Jasne, to znaczy tutaj wiele nie będę zdradzał, też zachęcam na eparagony.pl. Lubimy się pokazywać klientów oczywiście zadowolonych z funkcjonowania naszej usługi i są to od tak naprawdę pojedynczych sprzedawców, którzy gdzieś prowadzą działalność w mniejszym zakresie, gdzieś sprzedając tylko na Allegro, nawet bez własnego sklepu, po partnerów, którzy są jakby ogólnopolskimi markami znanymi, czy też stanowią, czy też jest to e-commerce w ramach całej sieci handlowej. No i tutaj, czy to są sieć biżuterii Yes, czy grupa Martes Sport, czy Matchfit, który jest częścią grupy Żabka. Zachęcam, na naszej stronie na pewno więcej można znaleźć.
Okej. Bo też mnie to jedna rzecz zainteresowała, bo ja sam jestem sprzedawcą, oprócz tego tutaj prowadzę ten kanał, no więc troszkę siedzę w tym e-commerce. No i zauważyłem właśnie, że temat e-paragonów w mediach jest coraz bardziej właśnie też troszkę popularny, w związku z czym narosło też dużo mitów na temat tej usługi, prawda? Jakbyś mógł coś o tym tutaj <laughs> opowiedzieć.
No tak, takim najważniejszym chyba, który poruszyłeś od razu we wstępie, to dotyczył tego, że taka funkcjonalność nie istnieje albo nie można z niej korzystać, bo coś się dopiero będzie działo, czy jakieś przepisy będą wchodzić, czy państwo coś będzie przygotowywało, no to chyba warto jeszcze raz podkreślić, że jakby od strony formalnej, tej legislacyjnej przez ostatnie 3 lata powstawały przepisy w tym zakresie i od zeszłego roku no mamy komplet, tak, więc już na nic rynek nie czeka, jeżeli chodzi o możliwość realizowania tej funkcjonalności wykorzystywania e-paragonu, więc od strony formalnej mamy całość, no i jak najbardziej od strony praktycznej również jest to od zeszłego roku możliwe i firmy z tego korzystają, więc zachęcamy oczywiście jeżeli są pytania, to do kontaktu z nami, czy też poszukiwania po prostu jak najbardziej aktualnych informacji na ten temat. Jest prawdą to, co wspomniałeś, no nie do każdego te informacje docierają, nie każda księgowa, nie każde biuro rachunkowe ma świadomość, że jest taka możliwość, więc no możemy tylko oczywiście uświadamiać, edukować, apelować i pokazywać, na jakiej podstawie, na podstawie jakich przepisów i w jaki sposób praktycznie już dzisiaj zarówno mniejsi przedsiębiorcy, jak i sieci handlowe korzystają z tego rozwiązania. Oczywiście to jest etap nadal w perspektywie całego rynku i dziesiątek tysięcy nawet podmiotów w e-commerce, czy już szerzej całej gospodarki, to jest etap początkowy, natomiast od roku zgodnie z przepisami i praktycznie taka możliwość jest i funkcjonuje.
Gdzie w takim razie można się więcej dowiedzieć o tej usłudze i jak z Wami się najprościej skontaktować?
To oczywiście zapraszamy na eparagony.pl, tam czy w głównej części strony staramy się przekazywać w pigułce najważniejsze te informacje związane z samą usługą, tym jak ją wdrożyć. Jest możliwość kontaktu przez nasz formularz, jest możliwość umówienia się na spotkanie i rozmowę w tej sprawie, więc też do takiego kontaktu przede wszystkim u nas na stronie zapraszamy. Warto też, jeżeli używacie jakichś social mediów, to czy na przykład na LinkedInie można nas pośledzić i popatrzeć, co publikujemy. Staramy się regularnie informować o rozwoju usługi, jej dostępności, jak i nowych partnerach.
Okej, dzięki wielkie tutaj za rozmowę. Ja oczywiście wszystkie informacje umieszczę pod filmem, gdzie znaleźć, jak się skontaktować tutaj z firmą eParagony. Także bardzo dziękuję Ci, Cezary, za rozmowę. Myślę, że bardzo wyczerpaliśmy temat, a widzom dziękujemy, że byli z nami i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Dzięki jeszcze raz. Do usłyszenia.